Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie.
Krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Szanowni żołnierze, którzy dziś złożyli przysięgę, no i państwo, najbliżsi, rodzice żołnierzy Wojska Polskiego. Tak, bo to już możemy powiedzieć, że mamy żołnierzy Wojska Polskiego. Są to absolwenci klas wojskowych, są to ludzie świadomi dokonanego wyboru. Gratuluję i bardzo się cieszę z tego, że postanowiliście związać swoją przyszłość z Wojskiem Polskim w różnej formie, dlatego że są różne formy służby wojskowej. Część z was będzie kontynuować szkolenie specjalistyczne, które zakończy się zawodową służbą wojskową. Część z was, jak wiem, wybiera się na cywilne studia. Przed wami stoi otworem służba w Wojskach Obrony Terytorialnej. Jesteście także już teraz jako żołnierze, jesteście rezerwistami, a więc jesteście świadomi tego, jakie obowiązki spoczywają na żołnierzach. Jesteście przeszkoleni, potraficie posługiwać się bronią, wiecie, co zrobić, jak się należy zachować, gdyby ojczyzna wezwała, gdyby była taka potrzeba. Oczywiście robimy wszystko, żeby takiej potrzeby nie było, dlatego zwiększamy liczebnie Wojsko Polskie, dlatego uzbrajamy Wojsko Polskie w nowoczesną broń. Dwa dni temu uczestniczyłem w szkoleniu żołnierzy z pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej, w szkoleniu dotyczącym zapoznania się z czołgami Abrams, najnowocześniejszymi czołgami na świecie, które niebawem, już w przyszłym roku, trafią na wyposażenie Wojska Polskiego. Ale ta broń, nowoczesna broń trafia do wszystkich jednostek Wojska Polskiego, również do szesnastej Dywizji Zmechanizowanej, która także się rozrasta liczebnie. I to jest bardzo ważna wiadomość dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny, bo to, że Wojsko Polskie jest liczniejsze, to, że Wojsko Polskie jest wyposażone w nowoczesną broń, to, że Wojsko Polskie na co dzień ćwiczy z wojskami państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, przede wszystkim z wojskami amerykańskimi, które stacjonują w Polsce, to jest właśnie gwarancja bezpieczeństwa naszej ojczyzny.
Po ostatnim szczycie NATO, który odbył się w Hiszpanii, w Madrycie, została podjęta bardzo ważna decyzja mówiąca o tym, że żołnierze z dowództwa piątego Korpusu U S Army na stałe stacjonują w Polsce, a więc to z Polski dowodzeni są żołnierze amerykańscy, którzy służą na całej wschodniej flance NATO. To też jest bardzo ważny element systemu bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Mam nadzieję, że zachęceni waszym przykładem kolejni przyszli żołnierze Wojska Polskiego zgłoszą, zgłoszą się do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Przypomnę, że dobrowolna zasadnicza służba wojskowa składa się z dwóch części. To jest szkolenie podstawowe, dwudziestoośmiodniowe. W przypadku kadetów, a więc absolwentów klas wojskowych, nawet to szkolenie jest krótsze, dlatego że oni już wcześniej mieli okazję, żeby zapoznać się z rzemiosłem wojskowym. Potem jest szkolenie specjalistyczne do jedenastu miesięcy, które mam nadzieję, że będzie się kończyć zawsze zawodową służbą wojskową. I podczas tego szkolenia specjalistycznego żołnierze mogą nabyć umiejętności w postaci prawa jazdy, w postaci uprawnień do kierowania maszynami przeróżnymi, w postaci patentów, czy to skoczka spadochronowego, czy to nurka, a więc pełna gama możliwości. Również żołnierze, którzy są żołnierzami dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, są wynagradzani w wysokości czterech tysięcy pięciuset sześćdziesięciu złotych. W przypadku ludzi młodych, którzy nie skończyli dwudziestu sześciu lat, cała ta kwota trafia do nich, gdyż na podstawie decyzji rządu i potem przyjętego przez parlament tej decyzji podpisanej przez prezydenta, ludzie, którzy nie skończyli dwudziestu sześciu lat, po prostu nie płacą podatku dochodowego, a więc cała ta kwota do nich trafia. Ale najważniejsze jest to, że właśnie dzięki służbie, waszej służbie Polska jest bezpieczna. Chcę podziękować waszym rodzicom, waszym najbliższym za właśnie wychowanie, za patriotyczne wychowanie, za to, że ta decyzja, którą podjęliście przecież samodzielnie, ale niewątpliwie wpływ na taką decyzję miała wasza rodzina, że, że ta decyzja właśnie została podjęta, że zdecydowaliście się na to, żeby w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej złożyć przysięgę. Dziękuję waszym najbliższym za właśnie patriotyczne wychowanie. Proszę Państwa, już niebawem święto Wojska Polskiego. Już od jutra zapraszam przez trzy kolejne dni na pikniki, a więc na weekend z Wojskiem Polskim. W ponad pięćdziesięciu miastach, miejscowościach odbędą się pikniki wojskowe.
na których będzie można porozmawiać z żołnierzami, będzie można zapoznać się ze sprzętem wojskowym, jakim dysponuje Wojsko Polskie. No i nie ukrywam, liczę na to, że będzie można też podjąć decyzję o przystąpieniu do Wojska Polskiego. Serdecznie zapraszam tych wszystkich, którzy jeszcze nie zdecydowali o swojej przyszłości, żeby taką decyzję podjęli. Jest bardzo szeroka gama form służby w Wojsku Polskim, od tej zawodowej służby wojskowej poprzez terytorialną, a więc w WOcie służbę wojskową, poprzez rezerwę aktywną, a nawet jeżeli ktoś nie zdecyduje się na związanie z Wojskiem Polskim, to przeszkolenie daje gwarancję tego, że potrafi posługiwać się bronią i wie, jak się zachować, gdyby była taka potrzeba. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Jako trzeci prezentuje się pododdział z dziewiątego Batalionu Dowodzenia z Olsztyna pod dowództwem porucznika Bartłomieja Drzewieckiego. Kolejnym pododdziałem.